E, witam z mapki Escape the Cage. To jest taki y, mini Minecraft Survival. Będę ją przechodził. Tam mam wypisane zadania, jest ich dwadzieścia sześć. E, ale na razie ich nie widzimy, ponieważ jestem w klatce i nie mogę się wydostać. Mam tutaj jakąś skrzynkę, zobaczymy, co w niej jest. Mamy w niej lód, lawę. To na pewno nam posłuży do zrobienia kilofa. Mamy kobla. Nasiona wszystkie, kości, kaktusa, yy, trzcinę, sadzonki, grzyby i trawę nawet mamy. Dobra, zrobimy sobie najpierw kilof i trochę to ogarniemy. Wiem, że jedną z tych zasad jest to, że nie mogę zabić tej świni dla jedzenia. Mam jedną zupkę i muszę jakoś z tym przeżyć. Dobra, robimy teraz kilof. I tutaj spróbujemy się dokopać, przekopać kawałek. Wiem, że tutaj zaraz jest prze-, przepaść, tylko trzeba uważać. Wiem, że spróbujemy najpierw obniżyć ten teren, yy, najdalej jak się da, żeby tylko było miejsce na przykład na drzewko jakieś. O, już jest dziura. Zrobimy to w ten sposób. Wkopiemy najpierw tego kobla tutaj ze środka, tutaj mamy bedrocka i łóżko. I tylko się dokopiemy do zasad, bo tam... Ups. To wam je przeczytam. To nie są w ogóle zasady, tylko ogólną zasadą jest to, że po prostu nie możemy zabić tej świni i... No i tyle. Nie wiem, czy można rozbijać ten taki... takie kratki tym kilofem. Chyba można. No to zaraz się tam dokopiemy i przeczytamy zasady. A właściwie zadania. Cały czas mówię zasady. No to tak. Pyk, pyk, pyk. Pierwsze. Nie zabijaj świniaka. Wydostaj się z klatki. No to już możemy zaraz odhaczyć. Zróbcie skończone źródełko. Zdob-, zdo-, zrób farbę i zdobądź czterdzieści osiem melonów. Zrób dwadzieścia cztery kaktusy, trzynaście lapsdyni, piętnaście regałów na książki. Zdobądź dziewięć ryb i upiecz je. Jeden zegarek. dwadzieścia cztery glowstone. Szklanych szyb, szesnaście, dwa pistony, jakąś piekarnię, dwadzieścia chleba, mob spawner albo mob grinder, dwadzieścia pereł endermana, dziesięć kamiennych cegieł, dwupiętrowy dom z czterema oknami, cztery duże grzyby, Pięć obrazów. E, staw o głębokości minimalnie trzech kratek. dwieście, sto strzał. Jeden dispenser, jeden note block, dwadzieścia, sześćdziesiąt cztery, przepraszam. sześćdziesiąt cztery płotki. Jedną bramę tą taką do płotków i jeden T N T. Dobra, to wracamy do kopania tutaj poziomu niżej. Na pewno zaraz sobie y, zasadzę tą sadzonkę i zrobię z niej od razu drzewo. Ups. O, już widzimy tutaj jakieś surowce. Ziemi też można by trochę wykopać. Ale myślę, żeby ten poziom jeszcze niżej zrobić. Jakoś tam jeszcze. Tylko muszę najpierw się tam dostać. Może stąd dosięgnę? Chyba nie. A stąd? O, jest, dosięg-, dosięgłem. Ale tam jest ciemno, jeszcze może niżej. Jest, dobra. To będzie nasz taki najniższy poziom na tym, w tej klatce. O, tutaj. Ups. Tutaj trzeba bardzo się oszczędzać, żeby żaden surowiec nie przepadł. Bo jest ich naprawdę mało. Dobra, no i tutaj ogarniemy teraz. To by się przydało ogarnąć. Ach, spadło. Cholera. No nic, jedno może mogło przepaść. Y! Fuck. Mnie zrzuciło. To było trochę nieostrożne z mojej strony. Dobra, rozwalamy to. I to. I zaraz zrobimy schodki, żebym tutaj przypadkiem ta świnia nie spadła. Tak teraz pomyślałem. Dobra. E... Gravel. Każdy materiał tu się przyda, bo wierchni jest mało. Później na pewno sobie zrobię fabrykę kobla, więc z tym nie będzie problemu, ale na początku trzeba wszystkie surowce zbierać. A tu mi cały czas coś wypada do cholery. Dobra, mamy schodki. Robi się ciemno trochę. Yy, weźmiemy sobie sadzonkę.
I kość. I spróbujemy zrobić ten, y, drzewko zasadzić, ale to już chyba w y, następnym dniu, albo jak się prześpię. Bo nie wiem, czy w noc wyrośnie. Będzie strasznie ciemno, a ja mam najjaśniejszy ekran ustawiony. Żeby tutaj świnia nie spadła. Musimy o nią dbać. Spróbujemy to. Ach, udało się. Dobra, idziemy spać. W kimono. Tylko ja bym go tu jakoś uwięził. Nie. Posuń się. Posuń się. No. Na razie w ten sposób. Dobra, może nic nas nie zaatakuje w nocy. Dobra. I idziemy zasadzić tą sadzonkę. Tylko gdzie? A, dobra. Może tam. A ta świnia tutaj za bardzo nie chce się ruszać, więc spoko. Może zasadzimy ją tutaj trochę. Pyk. Pyk. I tutaj. O, idealnie. Tylko nic, żeby nam nie przepadło teraz. Jeszcze jedno. No i się przy-, przydały jakieś sadzonki teraz. Dobra, na razie to tak zrobię, jakby coś miało spaść. Wiecie co, ja tutaj obniżę ten teren i widzimy się, jak już to zrobię. No i witam ponownie. Już zrobiłem parę rzeczy. Wykopałem ten dół. Zrobiłem fabrykę kobla, która działa w następujący sposób. Tutaj leje się lawa w dół. Tutaj jest woda i tutaj się niszczy i cobblestone wpada. Tutaj zablokowałem tabliczką, żeby mi ta woda nie blokowała, ponieważ wtedy tak jakby byłem pod wodą i wolniej się to wszystko niszczyło i musiałem tam co jakiś czas się wynurzać. E, w każdym razie tutaj zebrałem cały dirt. Zamieniłem go na kobla. On jest tutaj w skrzynce wiszącej.
O, jest tyle go. E, tutaj świnia jakimś dziwnym trafem ona nie spadła. No i bardzo dobrze. W sumie nie przeszkadza mi to, że ona się tak zbugowała, nie muszę się o nią martwić. Dobra, teraz zbiorę jeszcze trochę cobblestone'a i yy, poprowadzę to do tego drzewka, które mi tam znowu wyrosło. Później, yy, jak widzicie, teraz trochę czasami tracę tego kobla, ale rzadko. Zbuduję yy, więcej takich, posadzę więcej yy, sadzonek. Yy, jak tamto drzewo mi jakby się zniszczyło, znaczy liście opadły, to z nich wyleciało jabłko i jedna sadzonka. Dobra, myślę, że starczy. Pyk, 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 pyk. Na razie sobie nie robiłem piecyka, bo jest za mało tego drewna, żeby z niego robić, żeby go przepalać na węgiel. A samego go nie chcę, nie, samego drewna nie chce mi się palić po prostu. Na kilof yy, żelazny, żeby wydobyć tego redstone'a. Dobra, i teraz zrobimy to jakoś mądrzej. Tutaj weźmiemy ziemię znowu. Ale przydałoby się więcej kobla wykopać. No i teraz nieładnie mi się traci ten cobblestone. Bo raz wypada z prawej, raz z lewej, tak jakby. Myślę, że tak do trzydziestu dojdziemy i wystarczy. No cholera, no. Muszę wymyślić jakąś lepszą fabrykę kobla. Ale tak na, na początek chciałem, żeby po prostu tego dirta uratować. Tam i tak mi sporo spadło na dół. Dobra, starczy. I lecimy dalej, sadzić drzewka. Mamy tutaj te sadzonki. Sadzonkę. Właściwie jedna nam została. By się przydało więcej.
Ale nie ma. Dobra. Pyk, pyk. trzy, cztery, pięć, sześć. I na przykład tutaj naokoło robimy takie coś. I dalej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jakbyśmy mieli kiedyś tyle nasion. Sadzonek właściwie. I od razu teraz zasadzi- zrobimy to drzewo mączką kostną, żeby może od razu nowe sadzonki zdoby- zdobyć. Ups. No mam nadzieję, że to mi coś wypadnie, żebym nie musiał tutaj jakiegoś sobie znowu jest. Znaczy znowu. Jak robiłem tą, tutaj tą tablicę, to musiałem zaspawnować stone'a. O, jabłuszko, świetnie. Mówię, tylko jedna nam wypadła sadzonka. Niestety. No to ostatni raz to sobie zrobimy. Tam widzimy piasek i płotki. Jakby to było podwieszone na czymś. Tylko teraz to dziwnie wygląda, takie puste. No właściwie na tym, w tym momencie mógłbym zakończyć ten pierwszy odcinek, tylko teraz jeszcze rozwalę to drzewo i zniszczę tabliczki, które, zadania, które już zrobiłem. Teraz dwie sadzonki mamy i jabłuszko. Trzy sadzonki, bardzo dobrze. O, cztery sadzonki, świetnie. Pięć. No to już jest tam urządzone, że tak powiem. Jeszcze sobie tutaj poprowadzę dalej tego kobla i to piasek, żeby już mieć zapewnione drzewa. Dobra. Na pewno wydostałem się z klatki dzisiaj, więc niszczymy. A, nieskończone źródeł, źródełko, to jeszcze mogę zrobić. Na szybko. Nie mam wiaderko. Żeby już ten odcinek nie był taki suchy. O, to mam wiaderko.
A nieskończone źródełko zrobimy tutaj, z piasku. I to idzie tak, tak i tak. Pyk. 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 Już mam nieskończone źródełko. Dobra. Możemy teraz zniszczyć tabliczkę. To już chyba wszystko, co na ten odcinek zrobiłem. Tak, zdecydowanie. Do tego potrzeba więcej czasu. Poza odcinkiem też będę robił różne rzeczy, ale później będę o nich opowiadał. No, w takim razie trzymajcie się, to na tyle na ten odcinek.